Ale śnieg nie padał, nie zerwał się wiatr i nic się nie wydarzyło. Nagle głośno wtoczył się Gabryś.
A śniegu nie widać.
Tomek był smutny.
No tak. Byłem taki niemądry. Myślałem, że dzięki śnieżnej piosence Wyspy Mgieł zacznie padać. Ale nie pada. Śniegu wcale nie widać. Na dodatek jesteśmy spóźnieni do farmera Makula. To moja wina, Gabrysiu. Przepraszam.
Gabryś sapnął. Mieszkańcy Mglistej spuścili oczy.
Nie ma chwili do stracenia. Teraz muszę być naprawdę użyteczny. Czy mi pomożesz?
Oczywiście, Tomku.
Bez czekania i patrzenia. Przed nami ciężka praca, póki nie wykonamy zadania.
Więc Tomek i Gabryś pojechali zbierać drewno.
Mamy drewno ze wzgórza. Ruszajmy więc dalej.
Potem pojechali nad morze.
Mamy drewno z nadmorza. Ruszajmy więc dalej.
W końcu Tomek i Gabryś czekali na załadunek na stacji przeładunkowej.
Drewno Jobi załadowane. Ruszaj w drogę. Jedź jak najszybciej, Gabrysiu. Farmer Makul ciągle czeka.
Gabryś puścił mnóstwo pary w tłoki i pomknął przez tunel na Sodor. Mieszkańcy Mglistej byli zakłopotani.
Przykro nam, Tomku.
O, tak.
Dlaczego? Ja...
Nagle Tomek zamilkł. Jego koła zadygotały z wrażenia.
Chyba pada. Śnieg! Dzięki byciu użytecznym teraz pada śnieg. Muszę znaleźć Gabrysia. Hurra, muszę jechać! <laughs>
Tomek dogonił Gabrysia i razem zaśpiewali śnieżną piosenkę Wyspy Mgieł.
Na wzgórze wiedź
I w spokoju tam siedź. Nad morze weź kurs
i posiedź tam znów.
Potem wróć, jeśli chcesz.
I pojawi się śnieg.
Witajcie w naszym zimowym królestwie!
Wesołych i radosnych świąt!